Kaloszyk.
Witaj.
Wiedźmak idzie sobie, ja zajęty. Buty zbieram.
Widzę. Zastanawiam się, skąd się tu wzięły.
Ano wyrosły, jak grzyby.
Buty nie rosną na ziemi. Widziałeś, kto je rozrzucił?
Rog nie może, bo ok i pok będą źli.
Og i Pog to twoi koledzy?
To znalazcy, wielkie znalazcy. Znaleźli człowieczka, co miał but na wozie. Taki duży.
I co z nim zrobili?
Wzięli do jaskini, o tam.
Zjedliście go?
Nie, on kościsty, niedobry, ble. Og mu kazał buty robić dla Oga, Poga i Roga.
Po co wam buty?
Człowieki noszą, to Og, Pog i Rog też chcą. Będą wielkie pany, jak człowieki.
Bywaj.
Lakierki.
Jaskinia troli musi być gdzieś blisko.
Zabiję.
Jak was ktoś wkurwi, to nie musi.
Talar? No tak. Kto inny mógłby uczyć trole przeklinać?
Geralt? No, kopela!
Kto to?
Spokojnie, Og, to mój stary znajomy.
Idzie stąd, bo wpadnie do zupy.
Jestem okropnie żylasty.
Prawda, prawda! Tylko na niego popatrzcie! Sama skóra i kości!
No, panowie, na mnie już czas. Wy tu sobie poćwiczcie, czego was nauczyłem, a ja się będę zbierał.
Nigdzie nie idzie. Siada na dupie. Buty robi.
Widzę, że się zaprzyjaźniliście, ale Talar musi pójść ze mną.
Nigdzie nie idzie. Buty szyje.
Jest mi potrzebny.
Potrzebny tutaj. Ty masz buty. Og nie ma, rog nie ma i pok nie ma. Zrobi buty, to pójdzie.
Spokojnie, Talar wróci, tylko musi najpierw iść ze mną, żeby przynieść skórę na wasze buty.
Słuchajcie Geralta, dobrze gada. Patrzcie na wasze stopy, wielkie, nie? Żeby uszyć na nie buty, potrzebuję dużo skóry, kapujecie? Pójdziemy teraz z Geraltem i przyniesiemy skóry. Potem wrócę i uszyję wam buty.
Dla Boga też i dla roga.
Dla wszystkich po dwie pary!
Niech idzie, tylko niech wróci.
No, wiedziałem, że z was równe chłopy. Trzymajcie się! O, masz poczucie do swoich nie ma. Powinieneś się postarać o dzieci.
Dzieci to nie trole. Poza tym wiedźmini są bezpłodni.
Widzę, że nic się nie zmieniło. Dalej jesteś cierpki jak zgniła kapucha. Ktoś cię po mnie przysłał, czy po prostu przechodziłeś obok?
Roche i Dijkstra.
O, nie zapomnieli i o mnie, jak miło. Dzięki, że po mnie przyszedłeś, Geralt. Wiem, że masz dużo na głowie, zabijanie tych wszystkich potworów i w ogóle.
Słyszałem, że wy też macie zamiar kogoś zabić.
O, wtajemniczyli cię.
Tak jakby, ale bez szczegółów. Może ty powiesz mi coś więcej.
Wybacz, bracie, ale jak oni milczeli, to ja też muszę.
Rozumiem.
To po co się właściwie tu zapuszczałeś? To teraz ziemię Nilfgaardu.
A myślisz, że Nilfgaardczycy nie potrzebują szewców?
Pewnie mają swoich.
A chuja tam mają, sami dyletanci i tyle. Na całej północy nie masz lepszego szewca nad Talara.
Ta, jasne.
Wątpisz?
Byłeś szpiegiem, a teraz współpracujesz z Dijkstrą i Roszem. Myślę, że wcale nie pojechałeś naprawiać Nilfgaardczykom butów.
Dobrze główkujesz. Fakt, naprawianie butów to tylko przykrywka. Bo kto zwraca uwagę na szewca? Nikt. Spokojnie sobie pracujesz, a ludzie obok ciebie gadają. Czasem bzdury, a czasem coś ciekawego.
Na przykład?
Nic więcej nie powiem. Hmm?
Bywaj.
Ja kurwa jestem, a nie bywam. Jeszcze raz dzięki, Geralt. Stąd już dam radę sam. Przekażę Dijkstrze i Roszowi, jak zrobiłeś w chuja Oga i jego kumpli. Idę o zakład, że zesrają się z wrażenia.
Bywaj i powodzenia.
Oj, przyda się. Radowid to szczwana bestia, ale damy jej radę. Nadstawiaj uszu, niedługo o jego śmierci będzie trąbiła cała północ.
Oby przy okazji nie trąbiła o nabiciu na pal tych, którzy go zabili.
Hehehe, bez obaw, potrafimy o siebie zadbać. Bywaj, Geralt.
Gdzie Strasznie wysoko.
W garach jak jakaś babka.
Odpocznij.
Dobrze ci radzę.
Synu!
Gdzie leziesz?
A jakby z niziołka zrobić Wiedźmina, a?
Też uciekłeś z Temelii?
Witaj w miodosytni, wędrowcze.
Marnie wyglądasz.
Holofernes Meyersdorf, do usług. A oto moi synowie, Bernie, Franklin i Hugo.
Rico Meyersdorf to jakaś rodzina?
Tak, to mój najmłodszy syn. Niestety zostawił rodzinny interes i poszedł szukać szczęścia do wielkiego miasta. Czemu pytasz, znacie się?
A, no cóż, tak. Mieliśmy styczność. Ale ja nie o tym. Przychodzę w sprawie ogłoszenia, które wywiesiłeś.
To barciowe widziadło pustoszy moją pasiekę.
Jeśli chodzi o zapłatę...
Odkąd grasuje tu widziadło, miodosytnia nie daje takiego dochodu jak dawniej. Nie mógłbyś trochę spuścić z ceny? A, niech ci będzie. Jeśli nie pozbędziesz się widziadła, to i tak zbankrutujemy. Potraktuję to jak inwestycję.
Czyli umowa stoi?
Stoi.
Zdajesz sobie sprawę, że coś takiego jak barciowe widziadło nie istnieje? To musiał być jakiś potwór, może upiór. Ktoś z twoich pracowników coś widział?
Ja widziałem. Właśnie czyściłem ul, kiedy usłyszałem krzyk jednego z naszych parobków. Darł się tak, jakby go pokąsała cała chmara pszczół. Pobiegłem do niego, ale już nie żył.
Miał ślady po urządleniach?
Raczej po odmrożeniach. Sine wargi, szrom na włosach, a wokół leżało pełno martwych pszczół.
Któryś z was może mi pokazać miejsce, w którym pojawiło się widziadło?
Ja pójdę. Chodź za mną. Tędy za mną.
Skąd pomysł, że to barciowe widziadło?
To taki pszczelarski przesąd. Jak się darami pszczół źle rozporządza, to przychodzi widziadło. Niszczy ule i zabija pszczoły, żeby nikt nie wykorzystywał tych szlachetnych zwierząt do niecnych czynów.
Napuściliście pszczoły na konkurencję?
Nie! Ojciec podpisał niedawno kontrakt z Redańczykami.
Znaczy, że widziadło jest z Nilfgaardu.
To tutaj. Tu widziadło zabiło parobka.
Może zostawiło jakieś ślady.
Bo w Novigradzie kutwa w kutwę i na kutwie jeździ.
Cała oszroniona. Chłód musiał zabić pszczoły. To ich barciowe widziadło ma dość sporą nogę i jest ciężkie. Ślady znikają w wodzie. W tej kałuży, która udaje jezioro, raczej nic się nie schowało. Sprawdzę drugi brzeg, może ślady ciągną się dalej. Jest sadzawka, muszą być i utopce, ale to raczej nie one zniszczyły ule. I co, paskudo?